Zorze żywej wiary. Z listu świętego Jakuba. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brak im codziennego chleba, a ktoś z was powie: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie do syta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Wiara, Słowo Boże, musi przekładać się na czyny. Relacje z bliźnimi pokazują nam, na ile żyjemy Słowem Bożym, na ile nasza wiara jest żywa. Wiary nie można zaszufladkować we własnych teoriach, bez praktyki, bez miłości. Świetnie wiedziała o tym błogosławiona Karolina. Nie siedziała z założonymi rękami. Zawsze dostrzegała tych, którzy potrzebowali jej pomocy. Wymagała od siebie nawet wtedy, gdy inni od niej nie wymagali. Myślę, że była takim orłem, o których mówił już błogosławiony kardynał Wyszyński. Tylko orły szybują nad granią i nie lękają się przepaści, ani wichrów, ani burz. Musicie mieć w sobie coś z orłów, serce orle i wzrok orli ku przyszłości. Musicie ducha hartować i wznosić, aby móc jak orły przelatywać nad graniami w przyszłość, przyszłość naszej ojczyzny. Pamiętajcie, orły to wolne ptaki, bo szybują wysoko. Pamiętajcie, że wy jesteście z pokolenia orłów. Myślę, że błogosławiona Karolina była takim orłem, który szybował ponad przepaścią i wichurami pierwszej wojny światowej, ponad nienawiścią i pożądaniem, ponad złem i egoizmem. Była orłem, który znał kierunek swojego lotu. Nie obniżał poprzeczki. Szybowała wyżej i coraz wyżej, aż na ołtarze. Błogosławiona Karolino, prosimy Cię o taką wiarę i taką odwagę, abyśmy szybowali wyżej, coraz wyżej, do tego najwyższego celu, jakim jest niebo. Błogosławiona Karolino, módl się za nami.